Cześć, to ja Aleks. Gdybym miał władzę przez chociaż jeden miesiąc, by się wszystko zmieniło. To by był totalnie inaczej, in, inny. Nikt z naszej rodziny by nawet go nie poznał. Było wszystko zmienione. Najpierw bym zmienił swój pokój, bo ja mam mały pokój, więc bym go powiększył tak o siedem razy. Żeby sobie w ogóle takie boisko, e, salon gier i kuchnię, bo mi się nie będzie chciało wychodzić. Będę w pokoju mógł trenować, grać, grać, jeść, gotować. Mogę robić wszystko, co sobie zamarzę. A gdybym miał jeszcze cały budżet, na pewno bym wszystkiego nie przeznaczył na jedzenie, bo muszę skądś mieć te rzeczy, te boisko, te, ten salon gier, tą kuchnię i jakiś oczywiście dobry komputer, żeby było na czym grać. No to bym, dajmy przykład, bym sobie przeznaczył pięćset złotych na miesiąc na jedzenie, a resztę bym wydał na te moje marzenia. Yy, potem obowiązki. Obowiązki mi się nic by nie chciało robić. Bym tylko trenował, grał i gotował. Yy, mama by i tata by robili pranie, robiliby jedzenie na... I jeszcze bym sobie załatwił kucharza, który by mi wszystko gotował na zamówienie. Co chcę. By mi przywiózł z McDonalda, co tylko sobie zapragnę. Nawet wszystko. I codziennie wieczorem by do mnie przychodziła masażystka lub masażysta. Bo po moim ciężkim trening, po moim cięż, po moich ciężkich treningach, nie mówię tu o graniu, ale też na przykład o koszykówce, bo będę miał tam boisko. By przychodził, by mnie rozmasowywał, rozmasowywał, rozmysywa, <laughs> rozmasowywali. Też bym e, zmienił, zmieniłbym, zmieniłbym, e, zmieniłbym spojrzenie rodziców na granie, bo granie jest ciekawe, rodzice tego nie widzą. Rodzice tylko w tym widzą zmarnowany czas i zmarnowany czas i jeszcze, że to jest złe, że to nam w ogóle mózg niszczy, oczy. Ym, je, w sposobie, co bym zmienił w sposobie wolnego czasu? Na pewno bym zmienił to, żeby się nie uczyć, bo po co mi nauka? Ważne, że będę umiał matematykę i to w sumie tyle, bo tylko to, jak będę liczył i jeszcze ewentualnie jakiś język, ale to tam, to się tego nauczę w grach oczywiście, bo jak będę miał grę po angielsku, to wszystkiego się dowiem. Ym, na pewno bym w domu nie chciał pić tych zielonych soków, bo są niedobre. Zawsze rodzice z tego selera i potem nawet nie wyjdę z pokoju, bo mnie tak brzuch boli. Zawsze. Na pewno bym nie kupował tak dużo warzyw, jak rodzice to robią, bo po co? Wystarczy, że kupię sobie bułkę, masło, pomidora i w sumie to tyle. I tak bym sobie jadł. A jeszcze bym sobie kupił na pewno, kupiłbym sobie Buty jakieś bardzo ładne i bym w ogóle sobie kupił jakieś ciuchy piękne, co tylko sobie wymarzę. Ym, na przykład rodzice mają tak, że kupują na przykład jakieś szklanki po co? Wystarczy ci jedna. Umyjesz, nalejesz wody, umyjesz, nalejesz wody. Ta, po co ci dziesięć talerzy, jak wystarczy, że będziesz miał cztery w przypadku naszej rodziny. Umyjesz, zjesz, umyjesz, zjesz. Więc po co takie rzeczy? Można przeznaczyć pieniądze na wszystko, na komputer, na zabawy. Można sobie zrobić nawet plac zabaw, gdyby rodzice nie kupowali tych wszystkich talerzy i szklanek. I sztućce przede wszystkim, bo sztućce są drogie, a po co nam sztućce, jak wystarczy, wystarczą nam cztery. I jeden na zapas tylko, jakby ktoś się jakiś sztućce się złamał. Um, bym zmienił też mojego kota, żeby zawsze się ze mną przytulał, nigdy żeby nie uciekał, tylko zawsze był koło mnie. I yy, domowy budżet też bym wydał na... Wydałbym sobie jakiś taki piękny obraz sobie tak powiesić, żeby zajmował miejsce w pokoju, żeby nie było tam tak pusto, pomalowałbym sobie ściany, bym zaczął robić graffiti sobie na ścianach yy, i bym wybudował domek dla kota. By miał taką siatkę na ogródku i wszystko, co sobie wymarzy kot. Co prawda on nie mówi mówić, ale bym mu czytał z myśli. I papa, to by było na tyle.